Cześć, tu Ewa. Dziś porozmawiamy o jednej z najważniejszych witamin dla naszego zdrowia, zwanej też witaminą życia, a mianowicie o witaminie D3. Pokażę Wam, dlaczego jest kluczowa dla naszego organizmu, jak działa i co zrobić, żeby naprawdę pracowała dla naszego organizmu. Dlaczego witamina D3 jest tak ważna? Jest witaminą o charakterze hormonalnym. Wpływa na prawie wszystkie nasze procesy metaboliczne. Ponadto receptory witaminy D3 znajdują się prawie w każdej naszej komórce. Witamina D3 spełnia w naszym organizmie kilka funkcji. Jest ona niezbędna dla układu kostnego. Odgrywa ona istotną rolę w gospodarce wapniowo-fosforowej w naszym organizmie. Wzmaga wchłanianie wapnia i fosforu w jelitach. Konieczna jest również w procesach transportu wapnia. Jakie mamy jeszcze korzyści wynikające ze stosowania witaminy D3? Wzmacnia ona układ immunologiczny, czyli zwalcza i usuwa wirusy, bakterie, pasożyty i grzyby. Jak również usuwa i identyfikuje uszkodzone komórki, m.in. nowotworowe. Porównałabym tutaj witaminę D3 do takiej fortecy, jaką stanowi, powiedzmy, dom taki porządnie zabezpieczony przed złodziejami, w którym znajduje się złoto, dzieła na przykład Kossaka i inne. I tutaj, powiedzmy, witamina D3 stanowi również dla nas takie zabezpieczenie przed tymi wirusami, bakteriami i patogennymi komórkami. Poprawia wrażliwość tkanek na insulinę, a także obniża ryzyko występowania insulinooporności i cukrzycy typu drugiego. Wpływa pośrednio na metabolizm cholesterolu. Wspiera zdrowie układu sercowo-naczyniowego. Zmniejsza również przewlekłe stany zapalne. Wspiera procesy naprawcze DNA, wpływa na nasz nastrój, wspiera funkcje poznawcze, a niedobór koreluje z depresją i brakiem koncentracji. Pamiętajmy, że niedobór witaminy D3 jest bardzo niebezpieczny. U dzieci i niemowląt powoduje krzywicę. U osób dorosłych, zwłaszcza u kobiet w ciąży i karmiących piersią, powoduje odwapnienia i rozmiękczania kości, a u osób starszych osteoporozę. W przypadku małej ilości witaminy D3 w organizmie, witamina D3 nie jest całkowicie wchłaniana z pożywienia. Nadmiar witaminy D3 jest również niebezpieczny dla naszego organizmu, zwłaszcza dla naszych nerek, pracy serca. Występują również wówczas nudności, dlatego należy mądrze suplementować witaminę D3. Dlaczego suplementować? Ponieważ nie jesteśmy w stanie dostarczyć sobie odpowiedniej ilości z pożywienia, a najwięcej witaminy D3 znajduje się w tłustych rybach, jajach i maśle.
Najwięcej witaminy D3 możemy sobie wygenerować podczas okresu lata i wiosny, kiedy mamy dni słoneczne i nasze ciało jest wyeksponowane na słońce. W pozostałych okresach jest zalecana suplementacja, dlatego też właśnie wśród Polaków 80% ludzi ma niedobór witaminy D3. Jak rozsądnie suplementować D3? Przede wszystkim trzeba to robić regularnie. Pamiętamy o witaminie K2, a także podczas posiłków, przy których spożywamy D3, nie zapominajmy o tłuszczach. Miejmy również na uwadze regularne badania poziomu witaminy D3 we krwi. Ponadto osoby z otyłością powinny pamiętać o stosowaniu wyższych dawek, zaś osoby pracujące w pomieszczeniach zamkniętych powinny się suplementować przez cały rok. Po czym poznać niedobór witaminy D3? Między innymi po zmęczeniu, problemach ze snem, brakiem koncentracji, częstych infekcjach, a także bólach kostno-stawowych. Nie są to tak oczywiste objawy, dlatego warto to poprzeć badaniami krwi, które mówią nam o poziomie witaminy D3. Jak się suplementować witaminą D3? Dla dzieci zalecana jest dawka do 2000 jednostek, natomiast dla dorosłych od 2000 do 4000. Wyższe dawki można stosować jedynie pod kontrolą lekarza, regularnie badając we krwi poziom witaminy D3. Witamina D3 to absolutny fundament zdrowia. Napisz mi w komentarzu, czy monitorujesz poziom witaminy D3. Zapraszam Państwa do subskrypcji kanału i do zobaczenia w następnym odcinku.